Ladný meč pro nás nevyšel dobře, protože jsme dostali čtyři branky a prohráli jsme tuhle, tenhle ten meč. Rozdíl mezi oběma družinami byl takový, že v Górníku hrál výborný zápas nápasník Makumba a u nás velice slabý, slabý mač odehrála naše defenziva. S takovou defenzivou nemůžeme ty mače vyhrávat.
Kolejne bardzo ważne trzy punkty, które zostały wywalczone. Wynik może sugerować, że było to łatwe i, i przyjemne zwycięstwo, natomiast zupełnie inaczej wyglądało to na boisku. Przy stanie zero zero widać było wysoki poziom rozegrania piłki przez Zagłębie Lubin. Naprawdę jest to dobra drużyna, potrafiąca dobrze rozegrać piłkę, stwarzająca sobie sytuację. Natomiast dzisiaj trzeba powiedzieć, że moi zawodnicy naprawdę stanęli na wysokości zadania i bardzo dobrze pod względem taktycznym rozgrywali to spotkanie. Przede wszystkim, że była bardzo dobra równowaga, równowaga pomiędzy grą obronną a ofensywną. Myślę, że to był klucz do, do zwycięstwa. Wykorzystaliśmy swoje szanse. Produce Nakoulma strzelił bramki po indywidualnych akcjach, ale również ta gra zespołowa, jeżeli chodzi o rozegranie piłki, również była na dobrym poziomie i stworzyliśmy sobie kilka naprawdę świetnych sytuacji do strzelenia bramek. Finalizacja akcji była, świadczy o tym wynik, cztery bramki strzelone. Natomiast tak jak to zawsze bywa, te niedociągnięcia w dalszym ciągu w grze są, ale wiemy o tym, wiemy, gdzie są też słabsze strony i bardzo ciężko pracujemy nad tym. Natomiast dzisiaj jeszcze trzeba cieszyć się z tego zwycięstwa, bo tak jak powiedziałem, były to niezwykle ważne trzy punkty. Brawa dla zawodników za angażowanie, za zaangażowanie, za determinację i to, co było w meczu z Wisłą, czyli ta wola walki, wiara, zwycięstwo. To przełożyło się na cztery strzelone bramki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Adamowi za komentarz. Szanowni Państwo, nim przejdziemy do pytań, informacja jest do dyspozycji mikrofon. Pan Perek trzyma z boczku, także pytania można poprzez mikrofon kierować do panów trenerów. Bardzo proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Radek Bryłka, T V P Katowice. Panie trenerze, tak na gorąco, runda jesienna, piętnaście spotkań, dwadzieścia punktów. Jak trener podsumuje te spotkania?
Jeszcze są dwa mecze do rozegrania i wtedy dopiero będę podsumowywał.
Tak na dobrą sprawę.
Tak, wiem o tym i dlatego wstrzymuję się. Jeszcze dla mnie jesień nie jest zakończona. To tak jakbyśmy teraz już y, zamknęli szatnię i, i boisko. Są jeszcze dwa mecze.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.